Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będzie haul zakupowy, taki dość większy. I będzie to haul zakupowy z Aldiego i z Kauflandu. I już Wam mówię, co kupiłam. Pierw będzie to Aldi. Kupiłam karmę dla Majuni, 6 puszek. I moja Maja bardzo lubi. Normalnie ta karma kosztuje, słuchajcie, około 6 zł, tak? 6 zł. A dzisiaj było, jak się weźmie jedną, to druga jest w połowę ceny. Także jedna za 6 zł, druga za 3 zł, więc fajna cena. I powiem Wam, że Maja bardzo ją lubi. Ktoś tam pisał do mnie, że Dolina Noteci jest taka dobrą karmą, bo ma dużo mięsa. I powiem Wam, sprawdzałam i okazuje się, że Dolina Noteci ma dużo mniej mięsa w konserwie niż to. To ma prawie 70% mięsa. Tutaj jeżeli piszę, że jest wołowina, to zdarzają się kawałki wołowiny. Jak piszę, że są bogata w podroby, to naprawdę widzę tutaj wątróbkę, widzę całe serduszka. Także bardzo fajne. I Maja je ze smakiem zjada te konserwy. A te Dolina Noteci próbowałam jej kupić i niestety tej konserwy nie chce jeść. To jest firma wyprodukowana dla Aldiego. A tą po prostu jak jest w promocji, to biorę, bo fajny skład ma i jest bardzo, Maja bardzo lubi. Kupiłam cebulkę taką za 3 zł, takie małe cebulki ze szczypiorem. 2,50 kosztował koperek, taki malutki, nie za duży. Dobrze. 6 zł kupiłam mielonkę tyrolską. Tak, pewnie powiecie, że niezdrowa, trudno, niezdrowa, ale ja lubię i nasz kot bardzo lubi. Po prostu lubi tą mielonkę. Innej kiełbasy nie weźmie, tylko tą mielonkę i tą z Biedronki. Za 6 zł kupiłam, tu jest 150 gram sera, tej rolady takiej ustrzyckiej. Ja ją lubię, ona jest ta wędzona. I wędzonego też wzięłam gouda dojrzewający, 30 deko za 12 zł. O, taki dojrzewający gouda w plastrach też. Także wzięłam to. Tam wzięłam jeszcze, bo mi się już kończy, papier do pieczenia. Nie wiem, ile on kosztował, 6-7 zł jakoś tak. Nie wiem, gdzie mam paragon, ale około 6-7 zł, no chyba 7 zł, o. 7 zł kosztował papier, 30 arkuszy. Wzięłam też za 3 zł 80 groszy chleb taki razowy. 3 zł 80 groszy.
Dobra. Wzięłam za 5 zł sałatę, ale ona dłużej mi postoi, bo tutaj ma korzenie. Ja zaraz te korzenie namoczę w wodzie i ona po prostu bardzo dość długo stoi, jest fajna, świeża. Także taką sałatę, tu muszę odstawić. Dla Majuni takie mini marcheweczki, nie wiem ile one kosztowały. 3, 4 zł, jakoś tak. A Majunia już tutaj jest. Czekasz na marcheweczki? Weźmiesz marcheweczkę? Czekajcie, zaraz do Was wracam, tylko dam jej takie mini marcheweczki. Ciekawe, czy weźmie. Zobacz. Chcesz? No zobacz, ona jest dobra. Tutaj, zobacz. Nie, dzisiaj, teraz nie, ale później weźmie. Teraz nie, bo tutaj są różne mięska, ona czuje to. Także to zaś 5 zł takie kamyczki były i powiem, tu jest 25 deko, nawet dość duża paczka, takie kamyczki w takim tym lukrze po 5 zł 20 groszy śmietana, 400 gram. Także wzięłam śmietanę, to w Aldim jeszcze wzięłam, tak patrzę, co ja tu jeszcze tam wzięłam. Aha, i papier toaletowy wzięłam, on kosztował 25 zł, ale to są naprawdę grube, ciężkie rolki, że ten papier wystarcza na bardzo długo. Tu jest 10 rolek, czterowarstwowy, ale on jest naprawdę ciężki. I papier toaletowy także się opłaca za 25 zł. A i jeszcze takie długopisy za 5 zł, tu jest 10 sztuk. Także fajna cena, bo zawsze gdzieś tam brakuje, gdzieś nie wiem. Są długopisy, a później nie ma. Nie wiem, czy u was też tak się robi, czy nie, ale u nas tak jakoś, nie wiem, same znikają. I takie kiełbaski, takie właśnie za 10 zł, ale one fajnie, bo są pakowane, także nie trzeba od razu całych. Kiełbaski pieprzowe to mój mąż sobie takie wziął, on lubi, także takie kiełbaski pieprzowe. I to by było z Aldiego wszystko. I teraz wam pokażę, co wzięłam w Kauflandzie. W Kauflandzie była fajna cena, bo były w cenie 4,95 za szyję indycze. To wzięłam więcej, ja sobie pojedynczo je pomrożę. Będę miała później do rosołu, żeby taką szyję jedną wrzucić albo do jakiejś innej zupy. I wzięłam też serca. Serca były po 12 zł kilogram. Je też pomrożę po 2-3 serduszka. Też właśnie wrzucam sobie do zupy. Wzięłam też pyzy z mięsem. Pyzy z mięsem, nie wiem po ile one były. Nie wiem, gdzie mam ten paragon. Pyzy z mięsem, 10 zł. Kilogram pyz 10 zł. Czekaj, Macia, bo schowamy pyzy.
Bo nam się rozmrożą. A to jest w razie W, jak nie ma czasami ziemniaków, to zazwyczaj są wtedy pyzy. To 13 zł wiśnie. Ja u nas, my mamy wiśnie, ale my mamy młodą taką wiśnię i dużo wiśni po prostu nie było, więc wzięłam sobie za 13 zł pół kilo wiśni. Wzięłam jeszcze selera. Seler kosztował chyba złoty 20, taki naciowy. O, fajny seler za złoty 20. Wzięłam po 10 zł taki słonecznik do ten, już jest on uprażony, także i smaczny, bo już żeśmy go mieli, próbowałam. Smaczny. I tutaj jest ile? Prawie 30 deko. W jednej torebce jest 30 deko. Jest taka, to jest prażony tylko, a z zielonej to jest prażony i solony. Także taki słonecznik naprawdę bardzo smaczny, polecam, w Kauflandzie, tak, one są. I wzięłam taki do spróbowania, tego jeszcze nie miałam, on kosztował około 6 zł. Taki jeszcze do spróbowania. Po niecałe 15 chyba złoty, tak? Tak, po 15 zł było kilogram mięsa z szynki, wzięłam. A dlaczego wzięłam mięsa z szynki? Bo słuchajcie, kapusta pekińska, wzięłam dwie kapusty pekińskie, dlatego że kapusta pekińska była po złoty 20 za kilogram. Więc wzięłam kapustę pekińską, zaraz uprażę tego ryżu i zrobię po prostu z tego mięsa z szynki, zrobię taki z kapusty pekińskiej gołąbków trochę. Także fajna cena, bo za każdą kapustę, za tą kapustę zapłaciłam złoty 30, a za tą kapustę zapłaciłam złoty 50. Więc bardzo fajna cena. Były też dzisiaj bardzo tanie w Kauflandzie, słuchajcie, wzięłam aż 3 torby. Patrzcie. A wiecie dlaczego wzięłam 3 torby na sok? Bo pomarańcze były po złoty 50 za kilogram. Więc mówię, wezmę, zaraz wyciągnę sokowirówkę i obiorę pomarańcze i przepuszczę przez sokowirówkę. Nawet fajnie też jest je bardzo tak dobrze wymyć szczoteczką tak jak właśnie jak do paznokci, porządnie wymyć pomarańcze, pokroić i ugotować też taki kubuś i do tego marchewki trochę i takiego kubusia zrobić. Też bardzo fajne. Dobra, także to wzięłam. Wzięłam jeszcze jeden kefir. Taki kefir wzięłam, nie wiem po ile ten kefir był, zaraz kapusta.
Nie wiem, on chyba kosztował, kefir jest 4 zł. 4 zł kefir. Dwie papryki takie białe, szpiczaste. Papryka biała szpiczasta była dzisiaj po 10 zł za kilogram, także wzięłam to. Za 7,50 wzięłam takie oleje kaszubskie. To jest olej rzepakowy, chili, czosnek i bazylia. O, taki olej za 7,50 i ten olej kosztował, tu jest pół litra oleju. Za 7,50. Tak, do tego wzięłam jeszcze, nie wiem, chyba po 4 zł były takie papierowe ręczniki. Wzięłam też agrest. My mamy dwa albo trzy, ale takie malutkie te krzaczki. Prawie w ogóle agrestu u nas nie ma. Agrest był po 20 zł za kilogram. Także wzięłam trochę agrestu i wzięłam jeszcze proszek. Za proszek zapłaciłam 40 zł za 6 kilo proszku. Także myślę, że fajna cena te, a to jest niemiecki proszek, one bardzo fajnie piorą. Do kolorowego za 40 zł. I to by było na tyle zakupów. Jak Wam się haul zakupowy podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnym naszym i na następnym moim jakimś filmiku. Także do zobaczenia. Pa, pa!